Zapytałem o ceny pojemników aptecznych. Tutaj mamy w tym takim brązowym szkle od dwudziestu, czyli te najmniejsze od dwudziestu do pięćdziesięciu złotych, ale wszystkie są yy, kompletne z tego co wi-, a jedno nie akurat, ale pozostałe są kompletne. I te są naprawdę duże, te mają, to jest litrowy na pewno, nawet może trochę więcej. Ładnie, ładnie, ładnie wyglądają. I, ten, i te są najmniejsze. Ja nie kupuję, bo już mam. Nie mam co prawda takich dużych, znaczy mam jeszcze większe, ale yy, no nie w takiej ilości. To jako dekoracja też wspaniała rzecz. W, w brązowym kolorze oczywiście, no bo chodziło o to, żeby tutaj szkło zatrzymuje promienie słoneczne i, i się wnętrze nie niszczy.